Dzisiaj opowiemy sobie o jeszcze innym sposobie na zainwestowanie naszych pieniędzy. Opowiemy sobie o tym, jak można zainwestować w firmę Mintos, która jest firmą inwestycyjną, licencjonowaną i nadzorowaną przez Bank Centralny Łotwy. Mintos działa tak, że wspomaga firmy, które udzielają pożyczek. Czyli mamy tutaj smutnego pana, który potrzebuje pieniędzy. Ten pan bierze pieniądze od Bociana, ale Bocian ma tyle klientów, że w końcu kończą mu się pieniądze i nie może udzielać kolejnych pożyczek. Dlatego Bocian zwraca się do Mintosa, żeby mu pożyczył pieniądze za jakiś tam procent, a Mintos z kolei ma pieniądze od fizycznych ludzi, czyli w tym przypadku nas, jeżeli zainwestujemy. Mintos oferuje zarówno inwestowanie ręczne w każdą um, pożyczkę pojedynczo, ale również zautomatyzowane. Po prostu dajemy mu pieniądze i automat sam określa, które pożyczki ma wykupić. I mamy też system zautomatyzowany, który sami określamy i to jest sposób, w który ja inwestuję. Dajemy tutaj kryteria, którymi ma się kierować algorytm, typu ym, jaką firmę y, ma brać pod uwagę, jakie mają być okresy danej pożyczki, na ile miesięcy i na ile procent mamy mieć swój własny zysk. Pożyczki na Mintosie wykupuje się w formie not, w skład której wchodzi część kilku pożyczek. Automat oferuje wykupywanie not o minimalnej wartości pięćdziesiąt euro i możemy zwiększyć, polecam tak, do, do dwustu. Noty takie mogą pochodzić od rynku pierwotnego, jak i od rynku wtórnego. Rynek pierwotny jest wtedy, kiedy wykupujemy części pożyczek prosto od firmy, na przykład u mnie firmy Everest, znanej w Polsce jako Bocian Pożyczki. Wtedy wykupujemy część pożyczki i dzięki temu mamy udział w części zysku. Możemy też użyć rynku wtórnego, czyli wykupujemy części pożyczek, właśnie te noty, od innych użytkowników inwestujących na Mintosie. Wtedy takie noty mogą być na promocji, na przykład minus trzy albo minus pięć procent ceny. Tylko teraz pytanie, <clears throat> dlaczego dana osoba miałaby sprzedawać taką notę? Bo może to być dlatego, że potrzebuje teraz na szybko odzyskać pieniądze, albo może być coś z tą pożyczką nie tak. Ja inwestuję póki co tylko w rynek pierwotny. Tak wygląda mój portfel automatyczny. Mamy tutaj zainwestowane środki, mój ustalony cel, ale możemy też zobaczyć średnie oprocentowanie i pieniądze, które zainwestowałem, zarabiają średnio dwanaście przecinek trzy procent w skali roku. Pożyczki, na które zostały to pożyczone, średnio jeszcze zostało im siedem miesięcy i trzydzieści dni. Zainwestowano w pięćdziesiąt osiem not. Jak widzicie tutaj na slajdzie, te noty przekładają się na czterysta trzydzieści cztery pożyczki, w których jestem udziałowcem. I mamy tutaj, że aktualnie spłacanych jest dwieście czterdzieści pięć. I zobaczcie, że niektóre pożyczki mają opóźnienia w spłatach. Pamiętajcie, że Mintos inwestuje właśnie też w takie chwilówki, które są spłacane raz w tygodniu, a nie raz w miesiącu. Ale zobaczcie, że powyżej sześćdziesięciu dni opóźnienia nie ma ani jedna pożyczka.
I teraz to działa tak, że Mintos w większości banków, dla których udziela pożyczek, a inwestuje w banki z całego świata, ma gwarancję odkupu. Oznacza to, że jeżeli ktoś zalega co najmniej sześćdziesiąt dni ze spłatą danej transzy swojej pożyczki, to wtedy Mintos takiemu inwestorowi, jak ja i być może ty, sam ze swoich pieniędzy spłaca tą część, a już sam dogaduje się z bankiem, a bank dogaduje się z klientem, żeby te pieniądze jakoś uzyskać. Mintos wchodzi teraz też w inne produkty. Oprócz pożyczek, które jest ich główną funkcją, można też wejść w nieruchomości, obligacje czy E T F-y. Z nieruchomościami jest bardzo ciekawie, bo też możemy za co najmniej pięćdziesiąt euro wykupić sobie część jakiegoś domu. Działa to tak, że Mintos kupuje znaczną część domu, a potem inwestorzy Mintosa mogą wykupić kawałeczek, tak? I wtedy bierzemy taki kafelek za pięćdziesiąt euro domu w Austrii albo w Ameryce gdzieś i dostajemy wtedy odpowiednio z wykupionego procentu pieniądze z wynajmu oraz jeżeli wzrośnie wartość takiego domu, wartość naszej noty wykupionej też tam wzrasta. Jest to o tyle wygodne, że nie mamy żadnej papierkologii, że jesteśmy, jesteśmy częściowym właścicielem domu, tylko obchodzi nas tylko pieniądz. Pewnie jak widzicie tutaj dwanaście przecinek trzy procent w skali roku, to sobie myślicie, no pięknie to wygląda, tylko pytanie, dlaczego wszyscy tego nie robią, co nie? No i pozwolę sobie odpowiedzieć pytaniem na pytanie. No właśnie, dlaczego wszyscy tego nie robią? Także chciałem się po prostu podzielić z wami taką wiedzą, że taka opcja inwestycji też istnieje i żebyście się nad nią zastanowili. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że jestem na Mintosie od półtora roku i póki co te średnie dwanaście procent się utrzymuje. A jeżeli chodzi o to, czy to jest brutto, czy netto, to ze względu na to, że jest to Łotwa, Mintos od razu pobiera podatek u źródła pięć procent, a potem raz w roku przy składaniu P I T u musimy dopłacić kolejne czternaście procent od zysku, bo mamy w Polsce dziewiętnastoprocentowy podatek kapitałowy, podatek Belki. Ale to jest rozliczanie raz w roku, jest to proste, także nie ma z tym żadnego problemu. Teraz szybka powtórka z podstaw matematyki. Pamiętajcie, że mamy dwanaście miesięcy w roku, a tu jest oprocentowanie dwunastoprocentowe, co oznacza, że mamy jeden procent miesięcznie. Także każde sto euro to jest jeden euro miesięcznie. Jeszcze na koniec yy, sprawa związana z ryzykiem, bo to też warto wiedzieć. Jeżeli chodzi o ryzyko na Mintosie, to jeżeli klient nie spłaca kredytu, pamiętajcie, żeby ustawić sobie automat na banki, które mają gwarancję wykupu przez Mintosa, bo nie wszystkie mają, chociaż zdecydowana większość ma. Ja dla bezpieczeństwa inwestuję po prostu tylko przez Mintosa w firmę Everest, czyli Bocian Pożyczki. Może też istnieć ryzyko, że Mintos upada.
Ale Mintos podlega pod europejskie regulacje i należy do funduszu, który do dwudziestu tysięcy euro wypłaci nam dziewięćdziesiąt procent naszej zainwestowanej kwoty, gdyby Mintos upadł. Ale Mintos się cały czas rozwija, istnieje od dziesięciu lat i właściwie współpracuje z bankami na całym świecie. Ale warto wspomnieć o ryzyku. Pozwolę sobie jeszcze na chamską reklamę. W Mintosie działają też linki polecające i link ode mnie będzie podany w opisie. Jeżeli się z niego zarejestrujecie i zainwestujecie co najmniej tysiąc euro, to na start oboje dostajemy po pięćdziesiąt euro i po trzech miesiącach dostajecie jeszcze bonus w postaci jednego procenta od średniej zainwestowanej kwoty, czyli jeżeli wejdziecie za tysiąc euro, to po trzech miesiącach dostaniecie jeszcze dziesięć euro. No i jeżeli namówicie kolejne osoby, no to oczywiście możecie już podać swój kod, nie musicie mojego, chociaż byłoby mi oczywiście bardzo miło. Na koniec pamiętajcie, że to co tu mówię to jedynie podstawy i wypadałoby się dokształcić w tym, co was zainteresuje przed zainwestowaniem. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej!